Witajcie, jestem Uniwers i witam was na moim kanale. Dzisiaj spotykam się znowu w Netherze, jak widać. Pamiętajcie obowiązkowo, by zostawić łapkę w górę oraz suba pod filmem, by sprawiło mi to właśnie większą przyjemność do nagrywania filmów. I poszukam dzisiaj sobie trochę czaszek szkieletów, by zrobić Withera i też trochę Blaze Rodów, więc zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, teraz poszukamy sobie trochę tych czarnych szkieletów. Tutaj na razie nie widzę żadnego. O, dobra, tam idzie. Więc go sobie tutaj od razu, gdzie on jest? O, tu jest. Czy nam wydropił? Chyba nie, nie wydropił nic. O, ale pójdziemy sobie jeszcze tutaj do tych panów, bo się nam przydadzą ich tutaj yy, Blaze Rody. Dobra, mamy już trzy. No trochę więcej by się przydało. Więc tutaj trochę po farmie. I może widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, trochę sobie tych tutaj, o Jezus. Trochę tych blazów sobie narąbaliśmy. Mm. Teraz postaram się te blazy tutaj pozabijać. O, tutaj mamy czarnego szkieleta. Kurde, nic z niego nie wypadło. O, tu jeszcze jest jeden. Kurde, nie wiadomo co wypadnie. Tak jak na jakiejś loterii. O, to już mamy trzydzieści, to już na pewno wystarczy na parę tam projektów. Dobra, teraz na pewno nam wystarczy. O, patrzcie co się zrespiło. Dwa czarne szkielety się zrespiły i nic nam nie dropnęły. Dobra, mamy tutaj kolejnego tutaj czarnego szkieleta. Kurde, cały czas tylko węgiel lub kości nam tutaj dropią, a nikogo chyba. Ale jeszcze się poszukam, bo chciałem przynajmniej te trzy główki mieć i zrobić tego Withera. Chodź tu, czarny szkielecie. O kurde, mam tą grabież, ale ta grabież w sumie nic nie daje. No. Mamy tutaj kolejnego. Siema. No chodź, chodź. Dobra, my ci tu pomożemy. Mm. O Jezu, pomyliłem tutaj yy, słupek z tym szkieletem. Ja spróbuję to jeszcze tam w montażu trochę rozjaśnić, żebyście więcej widzieli. Ten sklep. O.
Kurde. Dwa kamienne miecze. Nie powiem, że ciekawie. O Boże. Jeszcze ten tutaj. Tak nienawidzę tych szkieletów strzelających, bo naprawdę wnerwiają czasem. Pójdziemy sobie teraz tam, gdzie byliśmy, bo tam się dużo respiło. Dobra, tutaj się raczej już nic nie zrespi. Pójdziemy tam szybko. O, to jak znajdziemy pierwszą główkę, to się widzimy. No dobra widzowie, dzisiaj jest bardzo pechowy odcinek i bardzo krótki, ponieważ nie mogę żadnych tutaj tych czarnych szkieletów znaleźć. Szukałem tam, po tamtych częściach, tutaj i się w ogóle nie zrespiły, więc y, chyba będzie trzeba znaleźć inną twierdzę, trochę większą. Mm, I może wtedy się nam przytrafią szkielety, bo, bo to, chyba mi się wydaje, że tylko na tych mostach się respią. Są widoczne na zewnątrz. Więc y, chyba się z wami pożegnam. Jak coś, jak znajdę jakąś główkę tutaj. W następnym odcinku będzie już walka z Witherem, więc y, mamy tutaj czterdzieści pięć tych płynnych różdżek, czyli Blaze Rodów, trochę kwarcu, kości, najwięcej w sumie. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie obowiązkowo łapkę w górę oraz suba pod filmem, by sprawiło mi to właśnie przyjemność do częstszego nagrywania i nagrywania lepszych odcinków, więc do zobaczenia w następnym odcinku i siema!